W dzisiejszym odcinku zaprosiłem najbardziej wystakowanych graczy na całym SkyPvP. Nikt nie był przed nami w stanie ani wyrobić, a tym bardziej uciec. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak nam to wyszło, oglądajcie do końca. Jeszcze chciałem was zaprosić na mój serwer, który startuje już niebawem, dlatego dołączajcie na Discorda, ponieważ tam będzie ping z datą i dowiecie się jak najszybciej. Miłego oglądania. A, to ty?
Tak.
Ej, ma, Kaszpe ma, Kaszpe.
<laughs> Wiesz, że
Jakie itemy!
<laughs>
Przecież to jest 2 MLD ponad.
to jest.
Idź H1.
Nie no, pa, o, eś.
Idź H1.
Nie ma nikogo, H1 byłem.
Ja idź się... 33. Czemu na incognito? No dziadu ty!
No to, ej, to okej.
To ty jesteś w ogóle!
To nie ja.
Ej, to dobra, okej, to nie on, to nie on. Chodź, podaj, podaj.
Serio?
A to tam. Chodź.
<laughs> Ja myślałem, że to wy. Ty, on już nie wyrabia.
Robimy full domek.
Tam jeszcze z jednej strony masz. Podmień tego.
Lecę już.
On wyrabia, panowie,
O dobra, idealnie.
No i on wraca. Mogę.
też lecę.
To też nie ty? Chodźcie tu, bo ja nie wiem, kto to wy, a kto ja.
Lecę, lecę.
Ja też lecę.
9 serc ktoś ma, ktoś pada. Nie wiem, ratować czy dobijać?
To śliwa pada, to pomóc mu.
A.
4, 3.
No, możesz. Ej, weź raz to patrz na chwilę.
Rozkopać to?
No, no, no.
Ja cię śliwa.
Kurwa, nie da się, to jest wełna.
Schowałem
Już.
Jestem tu.
Rozkopane, rozkopane.
Rozkopane.
Muruję, muruję głowę, muruję wam głowki.
Co to jest?
Ja mam. Weź bić, weź bić teraz, chodź.
Już?
Okej.
On ma lapy, on ma full eventówki.
Ej, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
To ty? To który to nie ty?
O kurwa.
No, nie bijecie ktoś.
Ja
Ty chyba nie wyrobisz od niego, nie?
Nie bij go, nie bij go, Kaszpe, ten to nasz.
To kto jest nie nasz?
Murujcie mnie, murujcie mnie.
Dawaj, dawaj, wchodź w niego, wchodź.
Ja mogę w kratce się tak.
Ja też mam.
Ja mam wełnę, trzymam ci.
On jest na mnie jakiś bardzo napalony.
Tak,
Mąkę, ja ci trzymam, Mąkę, ja ci trzymam.
Muruj mi.
Ty go bij,
Muruję.
To jest całe zamurowane.
bo ja nie wyrabiam śliwa, pamiętaj.
Mąkę, ty go nie muruj tak, Kaszpe.
Nie mogę w nich wejść. Na dole, na dole, na dole.
Bo wbił się drugi, drugi się wbił, to ja, to ja. To.
Muruję, muruję.
My mamy trzy pulmuczki, stary.
Rozkopuję ktoś tam.
To ja wychodzę, wychodzę.
<laughs> Ej, dobra, co się dzieje?
Ej, każdy zorał, czy co?
Kurwa mać, ile tych
No oni...
Wchodzi, wchodzi.
O, jest...
No ich tu się trzy... To ja Kaszpe jak coś tam.
Ale jest tutaj ten.
A 1, 3, 3 jest.
Ej, padam, padam przed.
Ja też.
Padam przed, padnę.
Wchodzę w cię, śliwa.
Ej, padnę przed, padnę przed, halo.
Stakuję, stakuję, stakuję.
No nie bij się
No to on.
A bo ty jesteś przed.
przed, my jesteśmy w środku.
Idę, idę.
Ale no, bije mnie ten najlepszy.
Chodź, chodź, bo on się tam bije przed.
Ratuję. Pania, pania.
Aha.
Dawaj. Padnie, padnie, mogę, chodź, chodź.
Muruję, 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 robię z tyłu kratkę.
Usuwać. Aj.
Mi ściągnął lipę.
Padam, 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 on ma lepszy, on ma Aresa.
Ej, Kaszpe?
Co?
Stakuję, wchodzę w ciebie, Monkey.
Łola na
Ja jestem z tyłu.
On ma Aresa.
On ma Aresa, on ma Aresa.
Ja mam tu Kurwa.
Ja zmieniam na Aresa, mam wywalone tyle pier...
Ja nie wiem.
Ich jest od chuja.
Raz mnie ktoś z was bije, raz to się okazuje, że to nie wy. To jest niepojęte, co tu się dzieje.
Bo w kratce tyle daj, to ja, to ja.
Oni wyszli, oni tam wyszli we dwójkę.
To nasz Kaszpe.
Ej, oni tam wyszli.
My musimy... No nie no, coś mi... Tu jest jakiś nie nasz.
Ja, to ja, to ja, to ja.
On jest
Śliwa.
To czemu mnie bijesz?
nasz, to jest śliwa.
No bo ty mnie wiesz.
Śliwa.
Nie.
Ej,
Tak.
Prawie polizałem dwa razy.
pomocy, oni tu wchodzą.
O jest dobry.
<laughs>
Pa, zabijam typa, padnie, padnie.
Dobra, Kaszpe.
A, widzisz?
Ale to...
Nie mów mi, że jest słaby.
No, dziesiątka jest.
Dobra,
To ty?
Ty, to ja, coś ten coś tu powie.
To uciekaj do środka.
No wiem, ale nie
dobra, jedna.
Chodź chyba sprawdzić ten damage.
chciałem, żeby on wiedział, że my jesteśmy.
Ja jestem high.
Ej, ziomek, muszka, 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 mogę, muszka.
Wbij się, czekaj.
Ja też mam.
A on się w kratkę boi wejść.
Kurwa mać. Blisko było.
No chodź, chodź, mogę. Dostał osłabienie, osłabienie.
Dalej.
O, wyrobił.
Osłabienie dostał.
Wchodzę w niego.
No, pomóżcie nam, pomóżcie nam.
Muruję, muruję
Gdzie jest? Gdzie to
Gdzie jesteś?
już.
jest?
Bo
Chyba
Z tyłu na
widzę labirynt, wejście
zamuruj.
dostał
tylne.
A tam, idę.
osłabienie, dostał osłabienie.
Muruję. Tu jest zamurowany z wełny, jest tu. On mnie bije, on mnie bije, ja nie wyrabiam, nie wyrabiam.
Mnie bije 30 pierdolona.
Chyba zamuruj, chyba zamuruj, chyba zamuruj.
Jak chcę, jak pomóż.
A tu jest drugi, tu jest jeszcze drugi jak coś.
Odmurował, odmurował.
Tu jest 20 osób. Tu nie widzę, co się dzieje.
Ej, mogę.
Muruję, muruję to z wełny.
Od chuja tu jest ludzi.
Ej, mam w kratce tą trzy dwójkę pomocy. Wyszło.
Masz jedno, jedno, mogę.
Ja
Zabierz.
Ta, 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 ta.
to o tym. Ktoś go wykopuje chyba.
Zabiłeś Monkey?
A to ja muruję,
Rozsypał.
Ja
on zabierz.
Ja trzymam tył też.
też muruję wełny, też muruję z wełny.
Sprawdzałem.
Skończyła mi się wełna. Speedy.
Chyba on coś użył.
Ej.
Ej, ty, kupuję bigo! O kurwa.
Zakopałem, ale oni tu mają tyle rozkopywaczy.
No.
Łeby, łeby.
Duszę się.
Ja wychodzę.
Dobra, jest git.
Bo tu jest Kaszpe, czekaj.
Siwa.
Wyjdź, pa.
Wiem, wiem.
Ja nie wiem, co on użył, on mi użył 5 HP.
No ja nie wiem, jak on tam kurwa wyrobił.
Nie wiem.
On miał chyba z 3 w pewnym momencie.
Tu jest jakiś. Jak oni wylatują?
Rzucić mi refy Kaszpe, czy nie masz? Albo Speedy.
Mam. C?
Oj, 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 oj.
Ale różdżka była dobra.
Ej, jakiś 3-1 we mnie się wkleja.
Ej, chodźcie, chodźcie tu labi.
Chodźcie.
Labirynt gdzieś, gdzie to jest?
To jest.
No tak, no tam. Masz korta, chuja. Dobra, panikuję i uciekam. Tu widzicie swoje niki.
Dobra, nie, nie jest.
Widzę go, my już idziemy, Kaszpe. Muruję.
Wchodzę głęboko, wchodzę głęboko. Nie ma szans stąd wyjść.
Dobra, mamy.
Też lecę, też już lecę.
Zamurowałem to tak mniej więcej śliwa, ale nie jest to najlepszy muring w moim życiu.
A ja bardzo dobrze zamurowałem, 10 na 10.
Dobra, mamy.
Zamurowane. Nie ma szans, że wyjdzie.
Muruję z wełny, muruję z wełny też.
No, <laughs> nie ma szans, że wyjdzie.
<laughs> No już spierdolił.
Choćby skały. O jak? Odpał, zgłaszam. Będzie ban, no będzie ban, no. A ten Tymbar?
Ej, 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 śliwa, jestem za tobą, masz więcej niż 20 refów. Dać.
Padnie!
Kurwa.
Dwu serca! Nie, na czterech.
Nie.
Totem?
Potem?
<laughs> Ej,
Gdzie on jest?
Halo, czyżby Krzysimir wbił na kanał?
A to nie ma totemu.
co jest?
<clears throat> Wbija tu Krzysimir?
Ej, słuchaj, Kaszpe, chcesz itemy free?
Gdzie?
Ja chcę, ja chcę.
Gdzie?
Ziomek tam trapa, pa, tu.
Początek? Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Ale tego się nie da rozkopać, śliwa.
Oj, oj, wszedłem tam. Pomóż mi teraz.
Tego się nie da rozkopać. <laughs>
Aha, ja tam wejdę.
<laughs>
Aj, aj! No nie bijcie mnie, no!
<laughs>
Ach, chuj się wlecieć tam nie da.
Okej, beka ci się.
A jakbym się podbudował?
<laughs>
<laughs>
Ej, 33 tam leci.
Pierdolę, nie wiem
Przed, przed, przed.
Rafa, Rafa, a ty
Szaj.
Ej.
patrzcie, wy, masz areszta. Dobra.
Ty wełnuję, Speedy
Murycie, murycie.
Ja craftinguję.
skończyła pewno.
No ale poczekaj, bo mi jakiś debil tu wnokał.
Okej, kolejnego ma, kolejną mocę.
Ej, we mnie ktoś wszedł.
Tam dwie mocne.
No taki kurwa, idealnie Speedy wnokali w ostatnim momencie.
No to wyjdź.
Okej, mam.
No stary, bo mi jakaś 26 napierdziela.
Sorry.
Okej, mam kratkę jakby taką.
Wchodzę w niego.
Okej.
Ej, to wy jesteście w tym trapie niezniszczalnym?
Nie.
To ja tam wejść, ta? Okej. Tam jest jakiś gigaczat.
Mi daje dwa hity, jeśli się wygrywa.
No jakim kurwa cudem? No.
No kasę, <laughs>
Ja mam dziada, ja dam radę.
Kaszpe jest w innym świecie.
Ej, ucieka mi.
Widzę, Muring! Ale kurwa koniec morning.
Miłing?
Ej, we mnie weszła we mnie 33, potrzebujący.
Takuję ci full.
Ej, co jest? No cholera. Ugryzę go zaraz. Dobra, dam radę, dam radę. Trzymaj tył, trzymaj tył, ja dam radę. Ja umiem.
Ugryzę go zaraz.
No co to jakąś drabinę mi stawia, ja bisz. A jednak nie dam rady. Ej, aj.
Pomagam Monkey Biego.
Dobra, żyję, żyję.
Znaczy tak.
Nie stakuj mnie no. Ej, on mnie bije mnie przez łeby, mam to nagrane.
Ale on ci nie bije, to to.
Ja z tym idę. Dobra, weź go dobij, bo nie mogę patrzeć na takiego
Na psy, na psy. Psy wszystko załatwią.
Ej, siła bok tego Wojda.
syna.
Ej,
Idź tam,
Czekaj, czekaj, bo ja
ja tu ej, we mnie weszła, weszła we mnie, weszła.
idź tam.
O, ja chyba jestem dead.
Zabij go, zabij go, zabij go tam. Ja niszczę te drabiny jego i ścianę.
nie mam jak
A jakbym tam wleciał?
No to wleć.
Bij go Monkey, może go jakoś quick grabnie.
Nie da się, umrę prędzej niż tam wlecę. O, na jednym sercu zjadłem.
Ale mi bije, bije.
Plecy, biję tego z pleców.
Jak on wyrabia od nas dwóch naraz?
Chodź tu, śliwa, śliwa, chodź tu.
Czekaj, dobra. Kafe, wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd.
Damy radę, nie, ja nie odpuszczamy.
Ale my mamy trzy trójki dwie.
My mamy dwie, trzy trójki.
Ale oni mają...
Ale no nie. Tyle łojenia się z nim.
Przysięgam, że ta dziwka z tą 28 jest jakimś kurwa kretynem bez mózgu.
Pomaga Monkey, bije tego.
Ej!
Tak.
Tamori!
Masz, masz, masz. Masz, masz.
Tylko będę padał od niej za chwilę. Wyleciał, elytrą, dołem, dołem.
Bije, bije, bije to.
O kurwa. Poczekaj, bo tu jest ta 30. On wychodzi! Speedy, Speedy! No, zamurowałem, zamurowałem, zamurowałem.
Zamurowałem, zamurowałem.
Siła, zamuruj mnie.
Czekaj.
Mnie to tak
Dostał osłabienie, osłabienie, dostał osłabienie. Bigo, bigo.
Chodzę w niego.
Nie, no ja nie mam.
Muri, muri.
Muruję, muruję.
Kurwa, za dużo osób, za dużo osób.
Stawiam
Dostałem
Dostałem różdżkę, dostałem różdżkę.
Siła wejść, im pomóc mu.
Nie, kurwa, 2-8. Jebać cię, kurwa, śmieciu.
Ja sam powiem, bo ja nie mam jak wyjść mądrej. Tam łeby i tyłem, dobra.
Muruję, muruję teraz.
Ja biję, biję, biję te 3, 3, 3, biję te 3, 3.
<clears throat>
Dostał! Bingo, Speedy, dropnie. O, nie dropniesz.
Zabiłem go.
Dobra, wiem, widzę, widzę.
Biję, zamurowałem, zamurowałem.
Zamuruj się górę, zamuruj się górę.
I ja muszę jakoś wyjść.
Nie mogę, nie mogę, bo tu ta 3 trójka cały czas jest.
Wyszedłem. Muruję, muruję, muruję górę, muruję górę.
No kurwa.
Ej, chodźcie nam pomóc.
Czekaj, bo ja w labiryncie, kurwa.
No. Idę już sobie.
Wyrobiłem.
Ej, ma ktoś już zobaczy dać?
Nie, niech oni tu nie wchodzą, bo będzie tylko gorzej.
Jeden.
Macie już zobaczy dać?
Gdybyś mnie nie bił, to bym go dropnął.
No nie wiem, dobra, to nie ma sensu.
Tak, gdyby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem.
Ej.
To się <laughs> może zaraz.
<laughs>
A, widzisz? To było bardzo przemyślające
A to...
Daj już zobaczy baranek.
przemyślenie.
<laughs>
Nie no, kolejny tu przyszedł.
Daj już zobaczy.
Ja nie mam, ja nie mam. Ja mam
Ty.
Kurwa, Speedy, taki kilek by
5.
Ja mu nie
był.
Daj już zobaczę.
odpuszczę tego.
Co ty chcesz? Ja mam 7.
Ej, chodźcie do nas. Chodźcie do nas. Tapy, bo...
Ej, Zizi, Zizi! Cwela trzeba dropnąć.
A co wy tam robicie? Ej, tu jest, na klacie.
Dawaj. My damy radę.
No, tapy niższą te, tapy Dobra.
Niszczę. Tapuję, tapuję.
<laughs>
A może ja tam spróbuję wlecieć, nie?
Ej, ty, bo ja umieram.
Ej, jest tu ktoś na klacie Speedy? W ogóle, żeby się z nim bić.
Nie ma.
Tego best player można dropnąć.
<laughs> Powiedz, że to ty mnie chociaż zabiłeś. Dawaj ten ekran.
Nic nie mówi. <laughs> Dobra, dobra.
Jest full 2-4, full 2-4. Znowu w tej dziurze.
Co?
Ej, <laughs> znowu w tej dziurze są.
<laughs> Idziemy.
Ej, mam trzy trójkę.
Nie, kurwa, nie bijcie się tam.
Ej.
Tak.
Gdzie?
Trzy trójkę mam, tylko nie wiem, gdzie on odleciał.
Tu jakaś 3 dwójka, to wy?
To jest chyba H2.
Jeden?
My jesteśmy H1, my jesteśmy H1. Użyłem różki! Zabiłem 30! Mam! O, ale szef.
Nice.
O, mam, ej,
Sigma kozło.
Jak sklikował.
różkę mam!
Serio masz różdżkę?
Nie.
Ale śmiesznie by było.
Kaszpe, Kaszpe, bo ty lubisz 2 UC.
Co?
Chcesz?
Co?
2 8.
Czekaj, oddychać nie mogę.
Widzę.
On pada.
Kaszpe się leje.
Nice, dzięki Speedy za hita, dużo przyjemniej się gra.
Jak on tam wlazł? Skurwysyn, jak on tu wlazł?
A to jest znowu ten ziomek, który cię zabił, Kaszpe. To nie
No to go zabiję teraz za to. Dawaj, bij tego gnoja, ja mu tego nie odpuszczam.
<laughs> Nie, to nie on. Dobra, czekaj, czekaj, Kaszpe, ja mam...
Ej, 3 dwójka tu jest, 3 dwójka tu jest. Ora, ora.
Ja mu to zabudowałem, dawaj go.
Przed, ej, przed jest 3 dwójka, chłopaki.
Speediego, Speediego! Chłopcy!
Dawaj, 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 niszczę mu głowę.
Ratowcy! No kurwa!
Ej,
Szarpaj go.
Ej, bo on mnie bije, on mnie bije, on mnie bije!
chodźcie tu, mąkę albo coś.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czy dwójka?
Przed jest na klacie ze mną.
Full, full! Pokazuję ci sojusz, czekaj.
Murujcie, murujcie, murujcie.
Wchodź w niego,
No
Muruj.
muruję.
kurwa, jebany cfelu z 2-8.
Muruj, muruj.
Zamurowałem, zamurowałem.
On ma wszystkie mytyki.
Muruję głowę, muruję głowę.
Ja muruję.
Murujcie więcej, murujcie więcej.
Murujemy full.
Jest.
Mi się skończyła wełna.
Ja mam jeszcze mało, ale mam.
I skacze jak debil, nie da się nic zrobić.
<laughs> Dobra.
Są te skrzynie, które się nie da weba postawić.
Oj.
Ej, Kaszpe, a będzie na odcinku, jak ludzie skaczą przez weby?
Ta. O, dostał bana przy mnie.
O, spocony Maciuś w końcu, on był serio, no, odpal.
No był.
To mega, on sobie chłopie tak biega.
O, administracja jednak nie śpi. Ty dawaj go, ty niebieski.
<laughs>
Zabiliście?
Ej, tu jest 3-3 mamy, 3-3 tu mamy.
No to...
Gdzie tu?
Chodźcie, w środku labiryntu, bije mnie, bije mnie. Kaszpe, to ja, pomóż mi.
To ty?
Tak, tak, tak.
Jak mam ci pomóc? Zabuduję cię.
Niebieskiemu pomóc, stakuj mnie. Nie, stakuj mi.
No nie spamię, klikam tak szybko.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
<clears throat>
To ten? Ten co ucieka?
Tak, tak.
Mokre idzie?
On gdzieś orał.
Czarnowca, tak? Nie.
Drugi przyszedł, niebieski.
To znowu ty, czy to nie ty?
Nie, ja na spam jestem.
3-3 mnie zabija.
No, dawaj, dawaj, mokrej.
Wejście, wejście, trzymam go, chodźcie.
Bo on serio ma, on
Jeszcze tyłem.
Tak.
serio ma. Dobra, chodź.
A ja bym se dowcip robił z czegoś tak. Ja nie wyrobię raczej już.
On ma kratkę, dobra, on nie... On...
Wyrobi, wyrobi. On stoi na drabince, się wpierdolił na drabinkę.
KSP.
Ale...
Lecę już.
A to jest tu wiesz, czy co?
KSP. To ja.
A,
No to jest labirynt.
a to jest mokry.
Żyję!
Ej, to jest cieska, mury, mury, mury.
Ja pierdolę. Ej, to jest 30, ty, czekaj.
To jest 3-3.
Ej, 33 wesz. O nie, to się...
To ja.
Dawaj, tu 1000 webów dałem, nie ucieknie, nie ma szans.
Ja nie wiem, gdzie kto jest.
A mówi, że nie ucieknie, jak już dawno go tu nie ma, chłopie.
No bo tu na cheatach są te chujki i biegają przez te weby.
Dwa razy zabiłem mnie.
On w chmurce jest.
Prawa pierwsza chmura, co nie?
Ta.
Dobra, wbijaj ta. Jaki on ma miecz?
To jest it prawdziwy.
Jaki H?
A. 3.
Nie. Gdzie to jest?
Wklejaj się, wklejaj się.
No śliwa.
No co?
Ej się.
Usuwacz, usuwacz, Kaszpe! Kaszpulski! A Kaszpe jest za spawn już.
Czemu różkę użyliście wy? Ja nie miałem usuwacza.
Zginął!
Dobra, bądź już gotowy. W gotowości?
To jest prawa pierwsza?
Ta.
No.
A i Kaszpe laga dostał. Ty, no Kaszpe, widzę właśnie, jak ta przewaga ci pomogła.
Widzę.
Okej, no użyj tej różki!
Dawaj go! Pat! Edycja! A ty nie jesteś na incognito?
A ja nie jestem na incognito?
Każdy jest.
Ja jestem.
A to wy, dobra. Bez kolegów.
Ej, chłopie, ty mi tyle czaskasz z tym, dobra, patrz. Ej, patrz, chodź, czekaj, daj mu to dam. Jesteś tak głupi, ja ci nie zjebię bez
Jo, wszystkie ty dla mnie?
Nie, nie, dajesz mi jednak.
Ja